22 czerwca to dzień sesji w Brukseli. Parlament Europejski ma bardzo ciekawą agendę, między innymi kwestie energetyczne, ale to nie jest najważniejsza kwestia, która dzisiaj zajmuje wszystkich dziennikarzy relacjonujących wydarzenia w Brukseli, bowiem to, co jest tematem dzisiejszego dnia, to dzień jutrzejszy, 23 czerwca, bowiem w tym dniu będzie się odbywało referendum w sprawie wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Jest to pytanie, na które Brytyjczycy mają odpowiedzieć. Nie ma w tej materii jasności, jaki będzie wynik, ponieważ ostatnie sondaże wskazują, że przewaga najpierw była większa zwolenników wyjścia. Po zamordowaniu przez jednego z fanatyków <clears throat> brytyjskiej posłanki Jo Fox, ta sytuacja wydaje się nieco zmieniła. Jest nieco więcej zwolenników pozostania w Unii Europejskiej. Oczywiście wszyscy się zastanawiamy, jak będzie wyglądała Europa, jak będzie wyglądała Unia Europejska w wypadku decyzji na tak. Niewątpliwie sprawi to spore kłopoty. Czy tylko w samej Wielkiej Brytanii? Opublikowany raport Ministerstwa Finansów wskazuje, że przeciętna brytyjska rodzina może stracić nawet około 5000 funtów rocznie ze swoich dochodów. Niewykluczone również, że jeżeli chodzi o centrum finansowe, jakim jest londyński City, to po połączeniu londyńskiej giełdy z giełdą frankfurcką przeniesie się ono do któregoś z innych krajów europejskich. Ale to nie koniec potencjalnych kłopotów, ponieważ może okazać się, że również po swoim wcześniejszym referendum Szkoci, którzy są za pozostaniem w Unii Europejskiej, zdecydują się na ponowne referendum w sprawie swojej niepodległości. Niezmiernie ważną jest kwestia bezpieczeństwa. Wielka Brytania jest bardzo ważnym członkiem NATO i jednocześnie członkiem Unii Europejskiej. Wyjście z Unii Europejskiej miałoby ogromny wpływ również na kwestię jej polityki wobec polityki bezpieczeństwa. Zwrócił na to uwagę również w trakcie ostatniej swojej wizyty w Europie i Wielkiej Brytanii prezydent Barack Obama. Jeżeli Wielka Brytania zdecyduje się na pozostanie w Unii Europejskiej, to oczywiście też będą pewnego rodzaju skutki tej decyzji. Ta decyzja będzie przede wszystkim wpływała na sposób podejmowania decyzji w Unii Europejskiej. Wydaje się, że będzie potrzebny nieco dłuższy czas na refleksję, niezależnie od tego, czy ta decyzja będzie na tak, czy w sprawie pozostania w Unii Europejskiej. Jesteśmy przekonani, że ten jutrzejszy dzień będzie bardzo Emocjonujący dla wszystkich, którzy interesują się polityką. Choć również ostatnie badania pokazały, że obywatele państw członkowskich Unii Europejskiej, w tym również Polacy, prawie w 51% wśród pytanych wskazywali, że Brexit to dla nich jednak zła decyzja. Nie ma się co dziwić. Ponad 800 tysięcy Polaków mieszka, pracuje, wyjeżdża do Wielkiej Brytanii, związali pewne swoje zawodowe, ale również i rodzinne losy z tym krajem. Obudzimy się zatem w piątek po ogłoszeniu wyników referendum w Wielkiej Brytanii, no i będziemy mogli wtedy powiedzieć, kto odniósł sukces, czy zwolennicy wyjścia, czy też premier Cameron, który przez ostatnie lata, krytykując swoją czy obecność Wielkiej Brytanii w Unii Europejskiej, zdecydował się na przeprowadzenie tego referendum, jednocześnie bardzo zachęcając Brytyjczyków, aby wypowiedzieli się na rzecz pozostania w Unii Europejskiej. Niezależnie od tego, jaka ta decyzja będzie, to Unia nie będzie już taka sama.